Witajcie! Mam na imię Kasia, jestem instruktorką tańca i fitnessu, a dzisiaj chciałam poprowadzić z Wami lekcję wychowania fizycznego. Dzisiaj zrobimy sobie pierwszą część układu z pomponami. Jeżeli pomponów nie posiadacie, nie martwcie się. Bardzo prosto można je wykonać z reklamówek jednorazowych albo też z bibuły. Także do dzieła, przed przystąpieniem do filmiku dobrze byłoby je mieć. A jeśli już je macie, to zapraszam do wspólnej nauki. Zaczniemy sobie od samego ruchu rąk. Zaczniemy sobie od pozycji ręce w dół, ale pięknie napięte. Stoimy. Na raz ręce bok. Raz. Na dwa uginamy ręce w łokciach. Dwa. Na trzy góra skos. Trzy. Świetnie. Może powtórzmy sobie te pierwsze trzy, czyli bok, uginamy, góra skos. Wspaniale. Czyli mamy raz, dwa, trzy. Następnie krążymy, łączymy. Na górze robimy pełne koło i przejdziemy sobie do takiej pozycji. Jeszcze raz, góra skos, koło oburącz. Świetnie, cudownie. Jeszcze raz, góra skos, koło oburącz i wasza lewa ręka jest na górze, a prawa ręka jest na dole. Obydwie ręce są zgięte w łokciach i teraz staramy się wymieniać góra-dół. Hop, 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 hop. Super! Ciekawa jestem, czy pamiętasz, jaki był początek. Zaczynamy sobie ręce bok. Raz. Uginamy łokcie. Dwa. Góra skos. Trzy. Koło. Cztery, pięć, sześć. Super. Mamy robota. Siedem robot i osiem robot. Pięknie. Zacznijmy jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy, koło, cztery, pięć, sześć, robot, siedem, osiem. Super! Jeszcze raz bez nóg, a potem spróbujemy sobie dołożyć prosty ruch nogami, żeby wszystko wyglądało ciekawiej. Zaczynamy jeszcze raz ręce. Raz, uginasz łokcie, dwa, góra skos, trzy, koło, cztery, pięć, prawa w górę, sześć, robot, siedem, osiem. Super! Pierwsza ósemeczka rękami już za nami. A teraz spróbujmy sobie dołożyć rog, ruch nóg. W pierwszej ósemeczce będzie to tylko rozkrok i powrót. Rozkrok i powrót. Dokładnie tak, jak wykonujesz pajacyki nogami. Przy pierwszym ruchu będzie to rozkrok. Raz. Przy drugim ruchu złącz. Dwa. Przy trzecim rozkrok. Trzy. Przy kółeczku łączymy cztery, pięć, sześć i zostajemy już tak siedem, osiem. W kolejnej ósemeczce to się zmieni. Świetnie. Spróbujmy zatem jeszcze raz z nogami. Zaczynamy sobie od rozkroku, ręce bok. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa. Rozkrok, trzy, złącz, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Cudownie, mamy całą pełną ósemkę. Spróbujmy sobie jeszcze raz. Ręce w bok. Trzy, dwa, jeden i szeroko, wąsko, szeroko, wąsko, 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 wąsko. Świetnie. Czyli można powiedzieć, że nasze nogi e, trochę naśladują ręce, bo jak ręce idą szeroko, to i e, przechodzimy sobie wtedy do rozkroku. Jeszcze raz powolutku. Ręce bok, nogi bok, raz. Uginasz łokcie, łączysz nogi. Dwa. Góra, skos, ręce, nogi szeroko. Trzy. Łączysz kółeczko. Cztery, pięć, robot, sześć, siedem, osiem. Super. Troszeczkę przyspieszmy. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wspaniale. Ostatni raz powtórzymy sobie tą ósemkę i przejdziemy do kolejnej. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Super! W ten sposób zakończyliśmy pierwszą ósemkę. Chciałabym, żebyśmy teraz przeszli do ósemki drugiej. Będzie ona zaczynała się od rąk w górę i rozkroku raz. Następnie wasza lewa ręka będzie schodziła do prawej stopy, ale żeby to zrobić, musimy wykonać skręt ciała i kolanem dotykamy podłogi. Delikatnie wychodzimy w górę. Zatem w drugiej ósemeczce mamy, tu mamy, tak się skończyła pierwsza ósemka, wychodzimy do drugiej, raz. Dłoń do kolana, dwa. Wychodzisz w górę, trzy. Super. Prawa ręka, cztery. Wracasz góra, pięć. Świetnie. Jeszcze raz. Tak kończyliśmy poprzednią ósemeczkę. Rozkrok, raz. Lewa ręka do prawej nogi ze skrętem. Dwa. Schodzisz w dół. Wychodzisz w górę, trzy. Druga ręka, cztery. I pięć. Kierujesz rękę w bok. Sześć. Łączysz ręce, łączysz nogi. Super. I teraz prawa ręka, krążenie w tył. Dołącz i otwórz. To będzie osiem. Druga ósemka jest nieco bardziej skomplikowana od pierwszej, ale trening czyni mistrza, więc zaraz wszystko opanujemy. Pierwszą ósemeczkę kończyliśmy na robocie i przechodzimy sobie do rozkroku. Ręce, góra, skos, raz. Skręt tułowia. Schodzimy w dół, dwa. Wychodzisz w górę, trzy. W drugą stronę cztery. I prawa ręka, bok, pięć. Łączysz nogę do nogi i rękę do ręki, sześć. Prawa ręka, krążenie w tył, siedem. Otwierasz ręce, osiem. Super! Spróbujmy zatem jeszcze raz. Zaczynamy od robota, przechodzimy do rozkroku i ręce góra, skos. Trzy, dwa, jeden i raz, w dół, dwa, góra, trzy, Cztery, bok pięć, dołącz sześć, prawa krążenie siedem, lewa otwórz osiem. Świetnie. Jeszcze raz, a potem postaramy się połączyć obydwie ósemki. Przygotowani? Trzy, dwa, jeden i rozkrok dół, góra, druga, bok. Dołącz, krąż, otwórz. Myślę, że jest ekstra. Jeżeli jeszcze nie jest ekstra, to pamiętaj o tym, że filmik możesz przewijać, przewijać i przewijać i jeszcze raz go sobie powtórzyć i jeszcze raz, ile będziesz potrzebowała, ile będziesz potrzebował, żeby to dobrze złapać. A tymczasem postarajmy się połączyć nasze dwie ósemki. Ręce dół, łopatki złączone, brzuch napięty, ręce zaczynają w bok i rozkrok. Raz, uginasz łokcie, łączysz. Dwa, szeroko, trzy. Łączysz i kółeczka. Cztery, pięć, sześć. Robot siedem, osiem. Przechodzimy do drugiej ósemeczki. Raz, schodzisz w dół. Dwa, góra, trzy. Zmiana cztery, bok pięć, łączysz sześć, siedem, otwierasz osiem. Cudownie. Spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Cudownie! Mam nadzieję, że to masz. Mam nadzieję, że udało Ci się złapać. Jeśli Ci się nie udało, spróbuj jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Trening czyni mistrza. Ja pozdrawiam Was bardzo gorąco. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia wkrótce na drugiej części naszego układu z pomponami.